Telewizory O L E D i NanoCell dwa tysiące dziewiętnaście przez potężne systemy wspomagające jakość obrazu i dźwięku no na pewno będą doskonałym wyborem dla potencjalnego użytkownika. O L E D to wspaniała jakość obrazu, to czarny, to czarny kolor, to, to kontrast nieskończony, to kąty patrzenia. NanoCell to również bardzo szerokie kąty, kąty patrzenia, dwie linie z bezpośrednim podświetleniem, e, strefowym.
Telewizor O L E D oddaje wspaniale poczucie kontrastu, wrażenie czerni, no wspaniale pracuje z kolorami, w sensie na, na najciemniejszych rejestrach ekspozycji O L E D widzi kolor, różnicę koloru, więc no to jest wspaniała sprawa, no wspaniałe osiągnięcie. Jak najbardziej świetnie on się sprawuje i, i na pewno pomaga, w, że tak powiem, nam, twórcom, żeby dotrzeć do widza w taki sposób, jak, jaki zamierzaliśmy.
Telewizory O L E D dwa tysiące dziewiętnaście i NanoCell dwa tysiące dziewiętnaście wyglądają zupełnie, e, inaczej niż zeszłoroczne modele, mają inne podstawy i wnoszą zupełnie nową, e, jakość, jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję w rozpoznawaniu mowy, w sterowaniu telewizorem, sterowania zewnętrznymi urządzeniami. Czy jeżeli szukamy urządzenia, e, najlepszego, którego możemy kupić sobie do domu, no zdecydowanie jest to O L E D dwa tysiące dziewiętnaście, bo jakość obrazu, bo jakość dźwięku, bo wygoda użytkowania i sterowanie wszystkimi urządzeniami I O T, które mamy, e, w domu. To się dotyczy oczywiście również telewizorów NanoCell, H D M I dwa jeden, em, to sterowanie zewnętrznymi urządzeniami, ten nowy home, panel Home Dashboard, to wszystko jest wspólne dla nowych telewizorów i NanoCell, i O L E D dwa tysiące dziewiętnaście.
Monitory referencyjne, o których wspominałem, no oczywiście one są tak zwane no, najwyższej jakości, takie, które pozwalają nam dostrzec wszystkie właśnie szczegóły i w kolorze, i w kontraście. No i mogę chyba śmiało powiedzieć, że O L E D, o którym mówimy, jest, no jest na ogromnym, na wysokim poziomie. Jeśli nie referencyjne również, no to na pewno bardzo bliskie temu ideałowi, o którym, no, o którym zawsze walczymy w warunkach postprodukcyjnych.